Moi drodzy, usiądźmy na krótką chwilę refleksji. Przypomina mi się taka historia kiedyś, taka wycieczka przez pustynię. Ludzie z Europy przyjeżdżają, wykupują sobie takie wędrówki przez pustynię, żeby poczuć się przez jeden dzień jak, jak uczestnik takiej karawany. Wieczorem, kiedy rozbijają obozowisko, jeden z tych przewodników rozciąga dywanik, klęka, bije czołem, muzułmanin zaczyna się modlić. Kiedy skończył, jakiś ten turysta z zachodu, taki nowoczesny, współczesny człowiek, mówi mu: człowieku, wiara nie ma sensu, przecież to jest przeżytek, to jest starość. Skąd wiesz, że jest Pan Bóg? I wtedy ten Beduin, ten Arab pokazuje mu, mówi: słuchaj, jak myślisz, czy tędy tutaj, gdzie jesteśmy, przechodził jakiś wielbłąd wcześniej? No tak, <laughs> z całą, z całą pewnością. Po czym, po czym tak, z czego tak wnioskujesz? No pełno tu jest śladów wielbłądów. Widzisz, to, a widzisz jakiegoś wielbłąda? No nie. Z Panem Bogiem jest tak samo. Wiemy, że jest. Ktoś mówi, no to pokaż nam tego Pana Boga, ale my możemy pokazać tylko Jego ślady. O takim śladzie Pana Boga dzisiaj mówi pierwsze czytanie, które przeczytał nam ksiądz Andrzej. Mojżesz zbudował namiot, namiot spotkania. Ohel Moed się to po hebrajsku nazywa. Ohel Moed, namiot spotkania. Potem święty Jan nam napisze w Ewangelii, słowo stało się ciałem i rozbiło swój namiot między nami. To jest nawiązanie właśnie do tego dzisiejszego czytania. Pośród namiotów, jak oni szli tam przez pustynię ci Izraelici, najpierw Mojżesz stawiał ten namiot spotkania, a potem wokół niego od wschodniej strony były namioty lewitów, kapłanów, a z pozostałych stron świata otaczały ten namiot spotkania namioty wszystkich pozostałych Izraelitów. Ciekawostką jest to, że nasz Kościół jest zbudowany na wzór tego namiotu spotkania. Bo tak samo jak ten namiot spotkania potem była tylko oczywiście bez porównania większa świątynia w Jerozolimie i ten nasz namiot, ten nasz kościół parafialny to jest też namiot spotkania. Tam było coś w rodzaju takiego ogródka, ogrodzenia, otoczonego deskami akacjowymi, taki prowizoryczny płot zawsze budowali. To jest tak jak nasz plac przykościelny. Potem był przybytek, no, tam gdzie przybywali Izraelici, żeby się modlić. To jest jakby ta część, w której wy siedzicie, moi drodzy, są ławki. I było to miejsce, gdzie była Arka Przymierza. Tam najpierw były same te tablice z przymierzem, z dziesięcioma słowami, z przykazaniami. Potem jeszcze dołożyli do tej Arki Przymierza nakrytej specjalną pokrywą, zwaną przebłagalnią, z postaciami dwóch cherubów. Jeszcze dołożyli miskę z manną i laskę Aarona, taki znak władzy kapłańskiej. I to było tutaj mniej więcej, gdzie jest ołtarz, a właściwie dokładnie gdzie nasze tabernakulum. Nasze tabernakulum to jest pamiątka tej skrzyni, tej Arki Przymierza.
A więc mamy ślad, ale najważniejsze jest to, że kiedy Mojżesz zbudował ten namiot, to zstąpił obłok. On się po hebrajsku nazywa Szekinach. I to znaczy właściwie tyle, co obecność. Popatrzcie, jak obecny jest Pan Bóg. O nie siadł Pan Bóg, nie ucztował tam, nie śpiewał sobie, nie spał, tylko w obłoku był obecny. To była Jego obecność, chociaż trochę tak jakby Jego samego nie było. To jest tak jak z tymi wielbłądami na pustyni. Są obecne, ale tylko widzimy ich ślady. Nie zobaczyliśmy rzeczywiście prawdziwego wielbłąda. Zresztą mówi się, że wielbłąd jest, Arabowie mówią, uprzywilejowanym zwierzęciem, bo ludzie w Koranie mają tylko dziewięćdziesiąt dziewięć imion Boga, Allaha, a wielbłąd zna to setne, ostatnie, które wszystkim ludziom zostanie objawione dopiero po śmierci. No właśnie taka jest ta obecność. To pierwsze dzisiejsze czytanie jest o obecności. Ono jest jak chmura. Jakbyśmy pojechali dzisiaj do Izraela i poszli do Jerozolimy pod ścianę płaczu, tę resztkę, która została po świątyni, tam przychodzą Żydzi i modlą się, bo wierzą, że tam jest jeszcze obecność, że tam Pan Bóg jest wciąż jeszcze obecny. Chociaż już nawet tego obłoku, tej chmury tam nie widać, ale został ślad. Może to jest jakaś nauka dla nas, że powinniśmy po sobie zostawiać jakieś ślady. Dzisiaj Ewangelia kończy się takim czymś, że człowiek uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Bożego, jest podobny do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Można by to było przełożyć w ten sposób, że, że człowiek, który żyje Królestwem Bożym, to jest człowiek, który zostawia po sobie ślady. Nawet jak nas już nie ma w jakimś miejscu, to są ślady. To mogą być różne ślady. To mogą być ślady materialne. Zrobiłem coś dobrego. Nie wiem, jak to się mówi. Mężczyzna posadził dom, ma syna, zbudował dom, posadził drzewo. To są takie ślady. Coś, co zbudowaliśmy, coś, co zasadziliśmy. Czasem za naszego życia to tam urósł tylko krzaczek. Mijają pokolenia, zostają lasy. Może mamy w ogródku u siebie jakieś drzewa owocowe. Może sadził je ojciec, może dziadek, może pradziadek. Popatrzcie, to są ślady ludzi, których już nie ma, ale została ich obecność w drzewie, w domu, w którym mieszkamy. To jest też ślad w pamięci. Popatrzcie, może nie ma blisko nas tych ludzi, którzy nas, nie wiem, wychowali. Może księdza, który nas uczył do pierwszej komunii, wyspowiadał nas, może nauczyciela, który nauczył nas pisać i czytać. Ale czujemy ich obecność. Ile razy biorę do ręki pióro, długopis, to sobie przypominam akurat moją mamę, która mnie nauczyła pisać. To pamiętam. Biorę do ręki różaniec i pamiętam moją babcię, która umarła czterdzieści zgoła przeszło lat temu, ale, ale czuję jej obecność, bo to ona mi pokazała, jak tam te tajemnice się przekłada. Myślę, że każdy z nas w życiu ma coś takiego. I to powinno nas mobilizować, żeby po sobie zostawiać ślady. Kiedy kończy się dzień, kiedy kładę się spać, muszę sobie postawić pytanie, czy zostawiłem po sobie jakiś ślad, jakąś obecność? Jaki ślad zostawiłem?
A może tym śladem są łzy, może kogoś dzisiaj zasmuciłem, może kogoś poniżyłem, komuś odebrałem godność, na kogoś nakrzyczałem, kogoś zmieszałem z błotem, sponiewierałem. To są złe ślady. Czy zostawiłem jakiś dobry ślad? Czy dzisiaj kogoś nauczyłem czegoś? Czy kogoś dzisiaj pocieszyłem? Czy sprawiłem, że na czyjejś twarzy odmalował się uśmiech? To są dobre ślady. Człowiek żyjący Królestwem Bożym to jest taki człowiek, który zostawia po sobie dobre ślady swojej obecności, tak jak Pan Bóg je nam zostawia, chociażby w postaci Kościoła, w którym jesteśmy, namiotu spotkania, Ohel Moed, to jest ten nasz kościół parafialny, namiot spotkania, który okryty jest obłokiem Bożej obecności. Tu jest Pana Boga nie widzimy, ale jak wchodzimy, to aż nas rzuca na kolana, czujemy obecność Pana Boga tutaj. No więc po sobie też powinniśmy zostawiać takie ślady, coś w rodzaju szekiny tej obecności. Nawet jak już nas kiedyś nie będzie, żebyśmy byli obecni we wspomnieniach, w pamięciach, w materialnych śladach naszej działalności, takiej konstruktywnej, takiej twórczej, że coś po nas dobrego zostało. Prośmy o to dzisiaj Pana Jezusa, żebyśmy mieli taką wiarę, żebyśmy nie przeszli przez to życie bez śladu, żebyśmy po sobie coś dobrego zostawili. Rzecz, budynek, drzewo, wspomnienie. Amen.